Gmina Linia znajduje się około 35 km na południowy zachód od Wejherowa i 18 na południowy wschód od Lęborka w województwie pomorskim. Jej południowa granica wcina się w północno-zachodnią część Kaszubskiego Parku Krajobrazowego. Posiada kilka pięknych jezior o nietypowej rynnie polodowcowej, zaś jeziora Potęgowskie stanowią główny zbiornik wody tego obszaru. Skupiają one nad swoimi brzegami kilka ośrodków wypoczynkowych, stanowiących znakomitą bazę o charakterze ponadregionalnym. Linia to typowa kaszubska gmina o pięknej historii sięgającej kultury łużyckiej. Jednym z bogactw gminy są jeziora, w tym to najwspanialsze Strzepcz.
Gmina Linia, niewielka gmina w powiecie wejherowskim, 6050 mieszkańców, natomiast gmina wielka swoją tożsamością i gmina wielka swoją historią i przywiązaniem do tradycji. Zdecydowana większość naszych mieszkańców to Kaszubi. Poczucie tożsamości kaszubskiej jest naprawdę duże na terenie gminy Linia.
W gminie z niezwykłą czułością dba się o pamiątki przeszłości, a te sięgają czasów zamierzchłych. Aby jednak tę pamięć zachować i udostępnić wszystkim, we wsi Lewino przy znajdującym się tam kurhanie utworzono ścieżkę edukacyjną. Gmina Linia słynie z kaszubskich diabełków i umiłowania do kaszubskiej tradycji, czego przykładem są słynne na cały kraj konkursy haftu kaszubskiego.
Rokrocznie zapraszamy do udziału w konkursie ludzi, którzy interesują się haftem kaszubskim, którzy wykonują to. W tym roku jest to już 18. konkurs, a udział biorą ponad 80 osób dorosłych, 50 dzieci ze szkół podstawowych i około 20 z gimnazjów. Ku wielkiemu mojemu pozytywnemu zaskoczeniu w tym roku zjawiło się ponad około 20 osób nowych, dorosłych, którzy po raz pierwszy biorą udział w konkursie.
To jedynie tu można cieszyć oko wszystkimi technikami i wzorami haftu kaszubskiego. Oprócz haftu, Linia znana jest z unikalnego krajobrazu i przepięknych jezior. Ostatnio przy pomocy unijnych pieniędzy udało się zagospodarować tereny przyległe do jeziora Strzepcz.
Wcześniej było to jezioro, można było powiedzieć, tylko takie rybackie. Chcieliśmy to udostępnić mieszkańcom. Postanowiliśmy w ramach naszego projektu, naszego wniosku wykonać ścieżki, zejścia do jeziora, trzy takie zejścia do jeziora. Jest tak zwana promenada, jest oświetlona z ławkami, że można przejść wzdłuż jeziora. Mamy też parkingi, że można było spokojnie zaparkować.
Gmina Linia zachwyca pięknem krajobrazu i nieskażonej cywilizacją przyrody i mimo że leży stosunkowo blisko dużej aglomeracji trójmiejskiej, to zachowała swój niepowtarzalny sielski charakter. Chcesz się przekonać, to odwiedź nas. Zapraszamy.